Siema, a dzisiaj mam kluczyki od takiej bryki. Jest Audi A3 w S-Line, czyli zapowiada się fajnie. Łapeczki, komentarze mile widziane. To co, lecimy z tym sprzętem. Rocznik 2018. Jednak na szybach są siódemeczki, co oznacza rocznik 2017. Pierwsza rejestracja w Niemczech 2018. Oczywiście całe auto zostało przemierzone. Wychodzi na to, że jest w oryginale, nie było wwalone. Nie ma żadnych zagnieceń, żadnych obcierek. Samochód prezentuje się jak nówka sztuka. Oczywiście sprawdziłem tarcze hamulcowe. Mają delikatny rancik. Myślę, przy spokojnej jeździe jeszcze na jakieś 30 tysięcy kilometrów. Klocki są zużyte w połowie. Oponki Hankook. Niestety do wymiany zjechane aż do ogranicznika. Wizualnie auto prezentuje się jak nowe. Nie zapominajmy, że samochód ma już w tej chwili 5 lat. Jak ja miałem 5 lat, to waliłem jeszcze w pampersy. Chociaż może pampersów już nie nosiłem, to waliłem centralnie w galoty. Nygus, nie opowiadaj pierdół, jakieś głupoty, pokazuj bryczkę. Są światła LED, nawigacja, tempomaty, asystent pasa ruchu i inne bajery. Klimatyzacja sprawna, już to sprawdzałem. Zrobiłem tutaj rundkę po parkingu. Auto odpaliło bardzo ładnie, żadnych niepokojących odgłosów z zawieszenia. Dobra, weź kluczyki od tej bryki, pokaż kotku, co jest w środku. Tutaj macie numer VIN. Być może coś sczytacie, strasznie słońce daje. Zobaczmy go w środku, jak wygląda. Środek materiałowy. Jest elektryka. Chyba było tutaj palone. Dziurka po papierosie załatana. Kierownica jak nowa. Multifunkcyjna. Skrzynia manualna szósteczka. Elektroniczny ręczny.
Silnik 1.6 TDI, 116 koni. Lecimy dalej. Z tyłu samochód zadbany, elektryczne szyby, zostawię otwarty, niech się tutaj wietrzy. Słuchajcie, tutaj na zderzaku, kiedy wyszło słońce, widać takie minimalne ryski, ale trzeba naprawdę dokładnie się przyjrzeć. Klapa otwierana ręcznie, bagażnik czysty, dojazdówki brak, za to jest komplet naprawczy. Zamykamy ręcznie. Zobaczmy sobie jeszcze stronę pasażera. Żadnych zagnieceń, żadnych zarysowań na samochodzie. Wygląda jak nowy. Chyba dużo jeździła w trasie. Zobaczmy jeszcze z przodu fotel pasażera. Są jakieś rachunki, ale za wiele ich tutaj nie ma. Tutaj widzę chyba też ślad po papierosie. I tutaj dwie załatane dziurki po fajkach. Tutaj są dokumenty, ale tak jak wspomniałem, za wiele rachunków tutaj nie ma. Deska do połowy jest mięciutka. Tutaj jest miękkawo, tutaj jest miękkawo, reszta plastik fantastic. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym samochodzie. Jak wiecie, wszystkie nagrania są w całości bez montażu, także mogę coś narozrabiać. Asystent pasa ruchu w lusterkach. Wsiadamy do środka, pokażę Wam co i jak. Nygus, weź te kluczyki, ponieważ za chwileczkę będziesz zapierniczał do proktologa, żeby ci wyciągnął. Są grzane pośladki, klima sprawna, szara podsufitówka. To, co sprawdziłem w samochodzie, wszystko działa. Skrzynia manualna szósteczka, elektroniczny, ręczny, wejścia AUX USB. Tutaj sterowanie podobnie jak w BM-kach, tempomaty. Dobra, odpalamy. Pokażę Wam, jak pali ten sprzęcior, sprzęgło. Monitor właśnie wyjechał. Tryk i chodzi. Pojawił się komunikat. Konieczna wymiana oleju, czyli oponki do wymiany, olej do wymiany. I co jeszcze zauważyłem? Kiedy silnik się rozgrzeje, słychać delikatne terkotanie.
Po wciśnięciu sprzęgła znika, czyli wydaje mi się, że powoli odzywa się łożysko na sprzęgle. Troszeczkę sceny tutaj dla Was urwałem. Idziemy pod maskę. Auto ma w tej chwili przejechane 190 tysięcy kilometrów. Przegląd ważny jeszcze na rok czasu. Dobra, idziemy pod maskę. Pokażę Wam, jak klekoczą bocianki. Otwieramy. Silniczek pracuje bardzo równo, ale nawet teraz już słychać delikatne terkotanie, tak jak wspomniałem, po wciśnięciu sprzęgła wszystko cichnie. Sprzęgło póki co się nie ślizga. Opis 17 wywoławcza, sprzedawca powiedział mi 15 500. Wiadomo, że każdy jeszcze będzie się targował, może jeszcze jakieś dwie stówki z tego urwiecie. Tutaj macie kontakt telefoniczny, a tutaj macie opis wyposażenia w samochodzie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Jestem ciekaw, co napiszecie. Wizualnie samochód jak nówka sztuka, oponki do wymiany, olej do wymiany. No i wydaje mi się, że niedługo będzie sprzęgło też do wymiany. Wizualnie samochód, tak jak widzicie, praktycznie prezentuje się jak nowy, pomimo tego, że ma 5 lat. Coraz bardziej słychać to terkotanie. Pozdrawiam panowie i panie. Widzimy się w kolejnych filmikach.